Długi, 6, prawy. I 6, prawy. 30. Szczyt, 30, 5, prawy. I długi, 6, lewy i skrzyżowanie, 4, prawy, otwarty. I 6, lewy, 5, lewy. I prawy, i 6, lewy, długi, 4, lewy, otwarty, 150. Długi, 5, prawy, zacisk, słup, po zewnętrznej. I 6, lewy, długi, 5, lewy, zacisk i 4, prawy, 6, lewy i 6, prawy. Długi, 6, lewy, otwarty i 6, prawy. I 5, lewy, 50. 4, prawy. 6, lewy, 5, prawy. 3, lewy, 30, długi, szczyt, skrzyżowanie, 4, lewy, zwęża się i długi, szczyt, 50, długi, 6, prawy i długi, 6, lewy, zacisk, 6, lewy i długi, 6, prawy, 50, 6, lewy, 50, 5, prawy, zacisk. Długi, 6, lewy, zacisk. Długi, 3, prawy. I bardzo długi, 6, lewy, zacisk. 6, lewy i długi, 6, prawy. 4, lewy, 50, długi, 5, lewy. Szczyt i długi, 6, prawy, zacisk, słup po zewnętrznej. Możliwa hopa. I 6, prawy. Skrzyżowanie, 4, lewy, zwęża się.